Witajcie kochani traderzy, przyjaciele. E, tutaj Tomek z tej strony znowu z opcji binarne online kropka p l. Zaczynamy znowu inwestować e, euro do dolara w tendencji wzrostowej. No, skorzystamy z tej aukcji, proszę bardzo, sto dolarów na minutę ciachamy. Została przyjęta. Czyli moment wejścia. Wspaniale. Tutaj wskaźniki pokazują bardzo ładnie do góry, także utworzyła się także strzałka. Tendencja wzrostowa. Wygląda całkiem dobrze. Wygląda nawet bardzo dobrze. To jest konkretny sygnał. Hmm. Niecałe dziesięć sekund. No i wygląda dosyć dobrze. No proszę bardzo. I proszę bardzo, co robiliśmy? Proszę. Czyli sto sześćdziesiąt cztery dolary w ciągu minuty. E, link do brokera znajdziecie poniżej, jest to optech kropka com. Co do tego, że potrzebujecie, to oczywiście templatkę, e, do MetaTradera. E, tą templatkę możecie nabyć u nas na stronie opcje binarne online kropka p l. Także tam znajdziecie także wiele innych informacji na naszej stronie, opcje dla początkujących. Jeżeli jakiekolwiek macie pytania, oczywiście pytajcie śmiało. Możecie to umieszczać pytania też w komentarzach pod wideo, bądź też bezpośrednio do nas na naszej stronie internetowej. Teraz tutaj Wam pokażę, dlaczego żeśmy weszli, żeby każdy z Was rozumiał, jak to, jak to wygląda. Dlaczego żeśmy akurat zdecydowaliśmy się zainwestować. Czyli widzimy trend wzrostowy. Utworzył zieloną strzałkę, proszę bardzo. A więc trend będzie wzrostowy. Czyli tu po pierwsze jest utworzona strzałka. Ponadto te trzy indykatory R S I i Trend Direction Force pokazują także do góry, muszą pokazywać do góry przede wszystkim, tak? Jest to też kolejny sygnał. Ponadto to obydwa wskaźniki, czyli zielony i niebieski, C S I i Man Index, pokazują, muszą pokazywać także do góry.
I, i obie solastyki tak alarmowe tutaj także muszą pokazywać do góry, wtedy jest to trend wzrostowy. Z reguły widzieliście w naszych wideach często trendy spadkowe, w tym wypadku żeśmy skorzystali też między innymi właśnie z trendu wzrostowego. Te, ta, ta strzałka i te trzy pozostałe wskaźniki, jeżeli pokazują, także jest to duże prawdopodobieństwo, że ten trend nasz wejdzie i że możecie zarabiać pieniądze oczywiście, nie wychodząc z domu. Czyli jak zobaczyliście, w przeciągu jednej minuty zarobiliśmy sto sześćdziesiąt cztery dolary. Także opłaca się. Linka do, do, do naszej templatki znajdziecie poniżej, poniżej tego wideo, także oczywiście. A także link do brokera optech kropka com znajdziecie także poniżej tego wideo, więc możecie się zalogować i zacząć po prostu tradować. Jeżeli macie jakieś pytania, jesteś, jestem do Waszej dyspozycji. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.